Siema i dzisiaj jesteśmy na otwarciu sklepu Adidas. Tak, to jest ten sklep. Dzisiaj jest pierwszego września, jest godzina około trzynastej. Już staliśmy w tej dużej kolejce. No i czekamy na wejście. Możemy już teraz? Jesteśmy tutaj i patrzcie, co tu jest. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to są te buty. Szczerze, to mi się nie podobają. Wiecie, jaka cena? dziewięćset złotych. Ale ciężkie są. Ale dziwna podeszwa. Chcesz podotykać?
Jakby na trzy D zrobione.
No, a właśnie może taki jest.
Oni są przecież okropne.
Ale zobacz, przecież to jest napis Warszawa. Niby fajnie tutaj jest, ale wiecie, jakie tutaj są ceny? Niby fajne budki, co? Takie z lat osiemdziesiątych. Ale jaka cena? osiemset pięćdziesiąt złotych. Niezłe, co? Idziemy dalej. Najbardziej, najbardziej tutaj mi się podobają te manekiny. Właśnie ten manekin, ten, ten złoty. On jest fajny. Patrzcie, ona ma nawet coś w ręku, żeby telefon trzymać. Ale niezręcznie to wyszło. Dobra, ja już nic tu nie robię i my idziemy na kolejne piętro, bo tutaj więcej nic po prostu nie ma. Wchodzimy na pierwsze piętro i tutaj są schody ruchome. Ogólnie nam powiedzieli, że tutaj są trzy piętra. Nie wiem, trzy czy dwa, zobaczymy.
Cześć, jesteś Team X?
Chłopak spytał mnie, czy ja jestem z Teamu X. Prawie! Dobra, jesteśmy na pierwszym piętrze i zobaczmy, co jest tutaj. Pierwsze, co mi się podoba, to jest, to jest właśnie ten hologram. Ale fajne jest, co? Właśnie na górze jest projektor. I, i on projektuje tutaj nie wiem co, ale, ale to wygląda fajnie. Zobaczmy, ile tutaj kosztują buty. Tyle samo, co na dole. Ale fajna koszulka, patrzcie. Ciekawe, ile kosztuje, co? Mmm, dwieście złotych.
Ale tanio.
Bardzo tanio. A tutaj jeszcze są shorty do tego, do tej koszulki. Jedynie dwieście siedemdziesiąt złotych.
To jest nasz bloger.
Czy to jest jakiś znany pan w tej czapce?
Blog. I don't know.
Nie wiem, kto to jest, ale pewnie jakiś znany, ale nie znam go.
Wow.
Ale zajebisty but, co? Wow, ale fajny. Dobra.
To jest taki wzór.
To jest taki wzór, aha. W przyszłości będą takie, czy nie? Że takie z drewna, tak rozumiem? Spoko.
Kiedy będziemy taki zrobić butę, to jest taki ponadto.
Mhm, rozumiem.
Bo to jest tylko wzór.
To jest większa wersja.
Tak. Mhm.
Tu jest mikrofon jak coś.
Pan spróbował? Tak? Czy pan ma klub? Tak? Bo jeśli pan chce zakupić.
Ale D J tutaj nawala. A teraz sprawdzę, ile kosztują buty, które mi się średnio podobają. W ogóle nie po-, się nie podobają.
pięćset złotych.
pięćset złotych. Znalazłem drugą rzecz, która mi się tutaj podoba. Idziemy. Ona jest tutaj. To są te fajne foteliczki. Jakieś cenniki sześćset siedemdziesiąt, innych tutaj nie ma. I można sobie tutaj odpocząć. I czujesz się jak król. Wow, a tam robią... Ej, chodźmy tutaj. Tutaj robią jakieś customy. Wow. Dzień dobry. Wow. Dobrze panu idzie. A dobra, nie przerywam. Pa- patrzcie, jaki tam jest. Ale niezły. I to tak można zamówić na przykład, jak chcę jakiś, nie wiem, jakiś napis, jakieś swoje imię. To mo- Aha, i ile to kosztuje?
Nic nie kosztuje, tylko musisz buty kupić. Jak przyniesiesz je
Aha.
Tylko że już potem nie podlegają, wiesz, reklamacji w razie czego, nie?
po prostu.
Aha, rozumiem.
No, to żebyście wiedzieli.
Idziemy na drugie piętro. Ciekawe, co tam będzie. Cześć.
Cześć. Jesteś z tego Teamu X?
W sensie nie, ja, ja jestem z TikToka troszkę.
Kurczę.
Nagrywamy teraz filmik.
Czekaj, a jak się nazywasz?
Na TikToku?
No.
Turański, możesz sobie sprawdzić. Tak, to ja. Obserwujcie mnie na TikToku i na Instagramie.
A ja by... byłem pewien, że jesteś w Teamie X, no.
Z Teamu X? Ale w sensie, że do kogo jestem podobny?
Jeden ma Kuba chyba, a drugi jeszcze jakoś inaczej.
Nie, nie wiem.
No po prostu wyglądałeś na fejma i tyle.
Dzięki. Ale w sensie oni wrzucają jakieś filmiki?
Ale mogę sobie fotę z tobą strzelić.
Jasne, spoko.
Możesz zrobić, bo jesteś inf- influencerem, to umiesz, nie? A i co, ja będę na filmiku? O kurwa.
Tak, ty będziesz na filmiku. Nie z, z...
A mogę kumpli pozdrowić?
Możesz.
No to chciałbym pozdrowić Solę, Mikrzyna i w sumie tyle. Może jeszcze Sebastiana, bo to jest git ziomek. Dzięki bardzo, chłopak.
Spoko, dzięki. Na razie. Jeszcze raz, nie skleiła się. Dobra, jeszcze raz. O, teraz dobra była. Dobra, na razie. A teraz idziemy na kolejne piętro. A, ty też tam idziesz. <laughs> Tak to się prezentuje, jak wjechaliśmy. Niby fajne tło. Idziemy dalej. Też jest dużo fajnych fotelików, gdzie można odpocząć. Oni tu mają jakiś rozkład i nie wiem co to. Pewnie jakieś zajęcia. Girls Run. Mariola? A niech będzie Ariola. Teraz to jest Ariola, a nie Mariola.
Dobra, słuchajcie, tutaj jest jakaś ścianka, gdzie ludzie piszą swoje niki na Instagrama, na TikToka, nie wiem. I ja chcę napisać swój nick tutaj. Zaraz to zrobimy. Trzeba troszkę to wyczyścić. Dobra. Robimy to. Weźmy najlepszy, jak to się nazywa? Nie wiem, to jest po angielsku chalk. Najlepszy kolor wziąłem i piszemy nazwę swojego Instagrama. O, i tutaj napiszemy, że to jest I G. Je, dobrze, obserwujcie. Tutaj można sobie zrobić herbatkę pewnie. A co jest tutaj? Wow, tutaj jest sala do ćwiczeń. Wow! Widzicie to? Ale... Ale fajnie! Tutaj dzieciaki skaczą.
YouTube'a?
Tak. Siema, tutaj jest mikrofon.
Okej. Co mam powiedzieć?
Robimy vloga na YouTube'a, otwarcie sklepu.
Ja cię znam.
Tak, skąd mnie znasz?
Nie wiem.
Z TikToka pewnie.
Pewnie tak. Dobra. Ja, ja też mogę? Dziękuję.
Spoko. Ale popularność, co?
Dzięki. A jak się nazywasz w TikToku?
Turański. Chcecie kogoś pozdrowić? Bo już jeden kolega pozdrowił swoich kolegów.
Pozdrawiam moich wspaniałych nowych kolegów z klasy, których przed chwilą poznałem.
Właśnie, dzisiaj się poznaliście.
Tak, no.
Okej, ale spoko integrację macie.
No, Jeleniewską spotkaliśmy.
Gdzie? To jest Jeleniewska? O.
No, no może jeszcze z Jeleniewską nagrać TikToka.
No zaraz.
To popularność.
Tu jest taka ogólnie fajna strefa sportowa, tam Jeleniewska nagrywa swoje e, TikToki, nie będziemy jej teraz e, przeszkadzać. Pewnie robi jakieś przejścia, no ale dobra, to jest, to jest jej praca, co? A teraz ja zrobię fajne ćwiczenie, patrzcie. Nie powtarzać tego w domu, jeśli... Ja nie wiem, czy ja zrobię. Stop. Ja muszę to zrobić tutaj. Podejdź do mnie. Muszę się trzymać najpierw za coś i zrobić taki przysiad. Aha, to nie jest takie łatwe. Patrzcie, nie patrzę nawet. To nie jest łatwe. Próbujcie se w domu albo na siłowni. To nie jest łatwe. Widzicie, jak nogi się trzęsą? Ale musisz zadbać o te nogi. Co jeszcze? Patrzcie, tutaj mamy drążek. Chwila.
O, wywiad będzie? A, myślę, że będzie wywiad.
Chcecie wywiad?
Nie, nie, to był żart, ale no dobra.
Cześć. Byliście dzisiaj w szkole, tak?
Cześć.
Dzisiaj się poznaliście.
Tak, byliśmy. Nie, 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 znamy się już od dwunastu lat, tak.
Wy jesteście parą.
Nie, jeszcze, jeszcze nie.
Mhm, a chcielibyście?
Nie. <laughs>
Do której klasy już poszliście?
Do czwartej.
Do czwartej.
Tak, już ostatniej na szczęście.
Okej. Jak wam dzisiaj podobało się? Fajnie było?
Tak, bardzo, bardzo mi się podobało, szybko się zeszło się na tym y, zakończeniu, więc no.
O, tu jest mikrofon.
Nie, skupmy się na koledze, skupmy się na koledze, naprawdę.
Natalia,
Możecie pozdrowić kolegów, jak chcecie.
pozdrawiam kolegów. Pozdrawiamy.
Ale kogoś konkretnie, czy...
A, a <laughs> myślę, że twoich jakichś kolegów.
Nie, w sensie swoich!
Hmm.
Możemy pozdrowić Marysię.
Mamę, tatę i Marysię. Kochamy cię bardzo.
Mamy i tatę, spoko.
Tak. Ja myślałem, że dosłownie... Ja nie, bo tak się postawił na telefon, myślałem, że będzie wywiad, naprawdę, już się bałem.
Ja właśnie chciałem, ja właśnie chciałem popociągać się.
Aha, no to, a, no to się podciągaj.
Wiecie, ja dopiero tworzę swój kanał, więc tak.
Tak? Nie, nie tworzysz tego kanału, już coś robisz.
W sensie na YouTubie nie mam.
Naprawdę?
TikToku masz, co nie?
Tak, na TikToku mam.
Bo...
Kojarzysz mnie z TikToka?
No ale mi się naprawdę, ja jak wszedłem, tak, to mówię, że cię kojarzę z TikToka.
Ale właśnie ja się dziwię, że ludzie podchodzą i robią zdjęcie, w sensie
A ile masz obserwacji?
trzysta tysięcy.
A. <laughs> Okej. No dobra, ale nie, bo ja cię właśnie skojarzyłem skądś. W sensie jak wchodziłeś, to tak miałem, że to jest ktoś, ale nie wiedziałem kto.
Czy to będzie na TikToku?
Ten wywiad, to...
Że co? Ten wywiad? Jak chcesz, to możemy.
Nie, nie wstawię.
No nie, to bardziej na YouTube, bo widzisz, jak kamera nagrywa.
Tak, tak, tak.
Nagrywa. A teraz zrobimy jedną serię na biceps bez koszulki. Dobra, a teraz jedna seria. Już jestem zmęczony, bo już zrobiłem około czterdzieści pociągań, więc to jest chyba dobry wynik. Dobra, a teraz, sorry, możemy zrobić mały wywiad z tobą? Ale właśnie tam, bo tam jest lepsze światło. Ale nie stresuj się, spoko.
No dobra, okej, okej.
E, powiedz nam, jesteś jakaś popularna, że wszyscy do ciebie podchodzą?
A to jest jakiś filmik na YouTube'a?
E, tak, my jesteśmy początkującymi youtuberami.
A jak się wasz kanał nazywa?
On się nazywa Wuadeck. Ja ci wrzucę linka, okej?
Wuadeck?
Wuadeck, tak, jak, e, bo Władek było zajęte. Jak zaobserwujesz mnie na Instagramie, to wrzucę, wrzucę ci linka, okej?
Dobra, okej, przemyślę. Pozdrawiam kanał. A jestem znana z TikToka.
Okej. Mhm.
Jestem najpopularniejszą TikTokerką w Polsce.
Ile masz obserwujących?
E, trzynaście przecinek cztery miliona.
To nieźle. A dużo już działasz?
Od pięciu, sześciu lat tak naprawdę.
To dużo, bo ja też działam.
No tak.
E, dwa lata nagrywam. Na, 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 na TikToka właśnie.
Na YouTubie czy na TikToku? O!
Jakoś idzie, czasem nie. Właśnie nie wiem, co robić, kiedy nie idzie.
To jest, y, myślę, że zagwozdka każdego użytkownika, to tak.
Mhm.
Nie ma przepisu na to, niestety, więc nawet i ja nie doradzę. To jest algorytm, który sobie wymyśla, kiedy twój filmik pójdzie viralowo, a kiedy uzna, że jednak dobra, to nie jest na dziś dzień. I to zależy też od aktualizacji, tego, co się dzieje w tle czasami aplikacji.
Okej. E, a przyznaj się, czy też czasem ukrywasz filmiki, które są mało popularne?
Może.
Okej.
<laughs>
A jak zostałaś ambasadorką Adidasa?
Ja od dziecka byłam tak naprawdę bardzo aktywna i jak zaczęłam też rosnąć sportowo. I, i jak zaczęłam e, rosnąć na aplikacji, to zaczęły mnie zauważać inne firmy, menadżerowie i zaczęli mnie polecać też właśnie Adidasowi, który z tego, co się dowiedziałam, obserwował mnie nawet pół roku, jak ja się zachowuję w internecie, więc nigdy nie wiadomo, kto tak naprawdę przegląda to, co dodajemy.
Mhm. Aha.
I dopiero potem się dowiedziałam, że chcą ze mną współpracować, więc najpierw badali grunt i w jaki sposób ja się wypowiadam na stories, co pokazuję, czy jakiegoś złego wzorca nie daję.
Okej, a to oni potem powiedzieli ci, że obserwowali cię wcześniej i, i obserwowali tak, okej.
Tak, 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 tak. I to nie jest pierwsza firma, która w taki sposób ze mną rozpoczęła współpracę. Więc trzeba się mieć cały czas na baczności, nigdy nie wiadomo, e, kto nas obserwuje skąd.
Okej. Nigdy nie trzeba się poddawać, nawet jak nie ma, jak nie ma wyświetleń.
Dokładnie, dokładnie.
Dobra, ty pewnie się śpieszysz gdzieś, czy...
E, troszeczkę.
Troszeczkę, okej, no to chyba to tyle.
Dzięki wielkie i życzę powodzenia, trzymam kciuki również za ciebie.
Dzięki i też trzymam kciuki za twój profil, żebyś miała tylko większe wyświetlenia.
<laughs> Dzięki, dziękuję.
Dzięki, to na razie.
Miłego.
Pa. Ej, zajebiste to było, co? Cześć, kim wy jesteście?
Hej, my jesteśmy ko-kapitankami w Adidas Runners Warsaw.
I jednocześnie oczywiście trenerkami. Prowadzimy treningi różne dla początkujących i dla tych trochę bardziej zaawansowanych.
I pewnie zapraszacie nas na te treningi.
Tak, zapraszamy przede wszystkim wszystkich na treningi.
No,
Nie, mamy nie tylko biegowe, ale również workoutowe, yoga, mobility, stretching, tańce, także pełny wachlarz.
I rozumiem, że każdy może przyjść tutaj.
Tak, każdy może się zapisać na trening. Treningi są za darmo, nie ma żadnych pakietów, voucherów, nic. Po prostu przychodzimy na trening. Wystarczy zapisać się w aplikacji.
Adidas Running, dołączyć do Adidas Runners Warsaw, bo jest tego dosyć sporo i zapisać się na wybrany przez Was trening.
Tak, będziecie w aplikacji mieć coś takiego jak nadchodzące wydarzenia. Na treningi zapisujemy się zawsze w soboty. Pamiętajcie, jedenasta dziesięć sobota, bo wtedy cała Warszawa odpala budziki i zapisuje się na wydarzenia. Czyli zawsze wrzucamy w każdą sobotę na kolejny tydzień cały grafik treningów. jedenasta dziesięć ruszają zapisy, wtedy równiutko jedenasta dziesięć odpalamy aplikację, dołączamy do naszych treningów, no i przychodzimy.
Powiem tyle, że miejsca rozchodzą się jak świeże bułeczki, więc trzeba polować na nie.
Okej, dobra. Ja już gadałem trochę z dziewczynami, więc o wszystkim się dowiedziałem i przyjdę na pięć pierwszych treningów na pewno, bo jak przyjdziecie na pięć pierwszych treningów, to możecie zgarnąć koszulkę Adidas.
Tak. Tak, naszą Adidas i naszą klubową Adidas Runners Warsaw. No i faktycznie jeden trening to jeden punkcik w aplikacji, punkciki zbieramy, wszystko, jak jeszcze raz powtarzam, jest za darmo, mamy strefę socialową, także możecie przyjść na trening, później po treningu wziąć swojego ulubionego szejka, kanapkę, posiedzieć ze znajomymi, pochillować.
E, Szatnie, prysznice, wszystko mamy na miejscu, wszystko jest, tak jak mówiłam, darmowe, szafeczki zamykane, także przychodzimy, przebieramy się, idziemy na trening, przebieramy się, a potem chillujemy ze znajomymi.
Warto wspomnieć, że Adidas Runners to nie tylko treningi, bo tak naprawdę to też różne eventy, na które otrzymujecie darmowe napoje, darmową lemoniadę, darmowe burgery i różne, różne atrakcje dodatkowe.
Dobra, ja myślę, że to wszystko. Czy chcecie jeszcze coś dodać?
Zapraszamy wszystkich.
No i chyba się widzimy, nie?
Ściągajcie aplikację.
W samym centrum Warszawy sala treningowa z widokiem na Pałac Kultury.
Tak jest.
Y, To ludzie muszą ściągnąć aplikację i przyjść na trening.
Dokładnie.
Dzięki, że byliście z nami dzisiaj. Fajny był dzień, fajne wydarzenie, fajne dziewczyny. Obserwujcie ten kanał na YouTubie, obserwujcie mojego Instagrama, obserwujcie ich Instagramy. I do zobaczenia w kolejnych filmikach.
Na kolejnych treningach!
Bajo! Pa!
Pa! Dobra, słuchajcie, jest ziomek, który jeździ z takim plecakiem po Warszawie i wszyscy go kojarzą. On jest z Uberycy i zrobimy z nim wywiad. Hej, cześć, mówisz, do you speak Polish?
I speak English.
You speak English, okay. I think that everyone in Warsaw know you. We are uh, recording something on YouTube.